W poprzedniej części opowiedziałem Wam, jak ustawić żagiel względem wiatru. Teraz dowiecie się o kursach względem wiatru. W żeglarstwie wszystko dzieje się względem wiatru, nawet sikać pod wiatr etykieta żeglarska nie pozwala. Nic więc dziwnego, że kierunek, w którym płyniemy, też określa się względem wiatru. Ustalmy, że wiatr wieje z góry tablicy w dół i narysuję kursy na lewym halsie. Lewy hals oznacza, że wiatr wieje nam w lewą burtę, żagle są wtedy po prawej stronie. Jeżeli wiatr wieje w prawą burtę, to znaczy, że płyniemy prawym halsem, żagle są wtedy po lewej stronie. Kursy względem wiatru są oczywiście na obu halsach takie same. Kurs dokładnie z wiatrem, kiedy wiatr wieje nam prosto w rufę, to fordewind. Kurs, na którym wiatr wieje nam po skosie od rufy, nazywamy baksztagiem. Jeżeli wiatr wieje nam w burtę, prostopadle do osi jachtu, to płyniemy półwiatrem. Kurs, na którym wiatr wieje po skosie od dziobu, to bajdewind. Natomiast dokładnie pod wiatr płynąć się nie da. Na jachcie ustawionym dziobem do wiatru, jakkolwiek byśmy nie wybrali żagli, to będą one ustawione w linii wiatru. Będą łopotać i nie wytworzy się siła aerodynamiczna, czyli nie będziemy mieli napędu. Ten zakres kierunków, w których nie da się płynąć, nazywamy kątem martwym. Anglicy nazywają go trafnie no-go zone. Przyjmijmy, że wynosi dziewięćdziesiąt stopni. Ten kąt jest różny dla różnych jachtów. Dla zwinnych regatówek jest mniejszy niż dziewięćdziesiąt stopni, dla pękatych jachtów turystycznych może być większy. My przyjmijmy około dziewięćdziesięciu. Jeżeli jesteśmy tutaj, a chcemy dopłynąć tutaj, czyli dokładnie pod wiatr, to nie możemy tego zrobić wprost. Pod wiatr nie da się płynąć. Co musimy wtedy zrobić, to wyhalsować się. Wyhalsować się pod wiatr, czyli będziemy płynęli bajdewindem lewego halsu, potem będziemy płynęli bajdewindem prawego halsu, potem znowu bajdewindem lewego halsu, aż dopłyniemy do naszego celu. I to się właśnie nazywa halsowanie. Mówiliśmy wcześniej, że optymalne ustawienie żagla do wiatru to takie, w którym cięciwa żagla tworzy z kierunkiem wiatru kąt około piętnastu do dwudziestu stopni. Jeżeli jacht jest ustawiony do wiatru pod kątem ostrym, powiedzmy czterdzieści pięć stopni do wiatru, i od tego odejmiemy jeszcze dwadzieścia stopni, to cięciwa żagla będzie bardzo blisko osi jachtu. Kiedy płyniemy półwiatrem, żagle są bardziej wyluzowane. Optymalny kąt pomiędzy cięciwą żagla a osią jachtu rośnie do około siedemdziesięciu stopni.
Na baksztagach luzujemy żagle ile się da, ale oczywiście cięciwa żagla nie może przekroczyć kąta prostego względem osi jachtu. Oznacza to, że na baksztagu nie da się zachować kąta dwudziestu stopni pomiędzy kierunkiem wiatru i żaglem. Żagiel przestaje też działać według prawa Bernoulliego. Nie ma przepływów strumieni powietrza, wiatr zwyczajnie wpada w żagiel i pcha nas z wiatrem. Jeżeli mamy wiatr dokładnie od rufy, to żagle będą ustawione jeden za drugim i żagiel główny, grot, zabierze cały wiatr. Żagiel przedni, fok lub genua nie będą w takiej sytuacji pracować. Tego chcemy uniknąć, dlatego przerzucamy przedni żagiel na drugą burtę i płyniemy na tak zwanego motyla. Z poprzedniej części wykładu, w której omówiłem, jak działa żagiel, wiecie, że żagle wytwarzają siłę, która jest prostopadła do nich i jest przyłożona w punkcie, który nazywamy środkiem ożaglowania. Na pierwszy rzut oka najszybsze powinny być kursy z wiatrem, ponieważ kierunek siły aerodynamicznej jest najbardziej korzystny. Siła jest ustawiona wzdłuż osi jachtu. Mamy wtedy największą siłę ciągu, a najmniejszą siłę przechylającą. W rzeczywistości jest dokładnie odwrotnie, ale żeby Wam to wytłumaczyć, muszę powiedzieć trochę więcej o wietrze działającym na żagle. Wiatr to ruch powietrza, ale względem czego? Jaki mamy punkt odniesienia? Normalnie, mówiąc o wietrze, za punkt odniesienia przyjmujemy ziemię. Ruch powietrza względem ziemi to wiatr rzeczywisty. O wietrze rzeczywistym mówi nam meteorologia, wiatr rzeczywisty przewidują prognozy pogody. Ale wyobraźcie sobie zupełnie bezwietrzny dzień. Powietrze stoi, a wy wsiadacie na rower i zaczynacie pedałować. Na twarzy znowu czujecie ruch powietrza. Ruch powietrza to wiatr, a taki wiatr wywołany tym, że my się przemieszczamy i że uznaliśmy egocentrycznie siebie za punkt odniesienia, nazywamy wiatrem własnym. Normalnie na jachcie działa na nas i wiatr rzeczywisty, i wiatr własny. Skoro postawiliśmy żagle, to pewnie jest jakiś wiatr rzeczywisty. Skoro postawiliśmy żagle i płyniemy, to znaczy, że się przemieszczamy, mamy jakiś wiatr własny. Suma wiatru rzeczywistego i wiatru własnego to wiatr pozorny. I to wiatr pozorny działa na nasze żagle. Zobaczmy, jak wiatr pozorny zmienia się na różnych kursach względem wiatru. To jest wektor wiatru rzeczywistego. To jest nasza prędkość. Prędkość wiatru własnego będzie taka sama jak nasza prędkość, ale skierowana przeciwnie. Suma wektorów daje nam wiatr pozorny.
Widać, że wiatr pozorny zmienia się w zależności od kursu, którym płyniemy. Im ostrzejszy kurs względem wiatru, tym wiatr pozorny jest silniejszy. Wiatr pozorny wieje też bardziej od dziobu niż wiatr rzeczywisty. Mając tą wiedzę, możemy zweryfikować, które kursy są najszybsze, a które najwolniejsze. Wracamy do siły aerodynamicznej, ale najpierw uzupełnię ten rysunek o ważną informację. Te strzałki pokazują wiatr pozorny. Na nasze żagle zawsze działa wiatr pozorny, ustawiamy je do wiatru pozornego i kursy też określamy względem wiatru pozornego. Tak jak mówiłem, kierunek siły aerodynamicznej jest na kursach ostrych dużo mniej korzystny niż na kursach pełnych, ale za to siła wiatru działającego na żagle jest dużo większa. Większy wiatr to większa siła aerodynamiczna. Wielkość siły aerodynamicznej będzie się różniła w zależności od kursu. W efekcie siła ciągu na kursach pomiędzy pełnym bajdewindem a ostrym baksztagiem jest zbliżona, a nawet trochę większa w bajdewindzie. Delikatne różnice będą zależały od siły wiatru rzeczywistego i kroju żagli. Siła ciągu wyraźnie spada w bardzo ostrym bajdewindzie na granicy kąta martwego i na kursach pełnych, w pełnym baksztagu i w fordewindzie. Fordewind jest najwolniejszym kursem, ponieważ zawsze będziemy płynąć wolniej niż prędkość wiatru rzeczywistego. Siła ciągu na kursach od pełnego bajdewindu do ostrego baksztagu różni się niewiele. Za to siła przechylająca pomiędzy tymi kursami różni się diametralnie. Na bajdewindach będziemy mieli duże przechyły i duży dryf. Na baksztagach prawie żadnych przechyłów, prawie żadnego dryfu. Zobaczmy, jak to wygląda w praktyce.
Płyniemy kursem Bajdewind. Bajdewind jest to kurs ostry na wiatr. Wiatr wieje z tamtej strony, można to poznać także po icku. I w bajdewindzie żagle mamy mocno wybrane. Teraz odpadniemy do półwiatru. Odpadanie jest to zmiana kursu względem wiatru z kursów ostrzejszych do pełniejszych. Jesteśmy teraz w półwietrze. Żagle mamy do połowy wyluzowane. Zatrzymujemy ten kąt natarcia wiatru na żagiel około dwadzieścia stopni. Teraz odpadniemy sobie do baksztagu. W baksztagu mamy żagle mocno wyluzowane.
Oba żagle pracują na jednej burcie.
I skończył się przechył, ponieważ cała siła, prawie cała siła działa do przodu. Nie mamy już za dużej siły przechylającej. Zgadza się? <laughs>
Zgadza się, jak najbardziej się zgadza.
To kręcimy dalej.
Skąd ty takie rzeczy wiesz?
Z książki. <laughs>
Jeżeli odpadniemy do fordewindu, przedni żagiel przestaje pracować, przerzucamy go na drugą burtę. Lewy foka shot luz, prawy foka shot wybieraj.
Tak jest. I płyniemy na tak zwanego motyla. To teraz w drugą stronę.
Zaczynamy ostrzyć. Ostrzenie to jest zmiana kursu względem wiatru z kursów pełniejszych do ostrzejszych. Lewy foka shot wybieraj, prawy foka shot luzuj. Żagle mocno wyluzowane.
Jesteśmy w baksztagu.
Ostrzymy do pół wiatru, delikatnie wybierając żagle, żeby cały czas ładnie pracowały. I jesteśmy w półwietrze. I teraz ostrzymy sobie do bajdewindu. W bajdewindzie żagle mocno wybrane. I tutaj zaczyna znowu przechylać.
A możemy popłynąć tam?
Jak popłyniemy tam, to wpadniemy w kąt martwy. W kącie martwym żagle przestaną nam pracować. Pokażmy, jak to będzie wyglądało.
I faktycznie.
Nie działa.
I tam się nie da płynąć?
Nie da się tam popłynąć.
No to trudno. A w następnym odcinku opowiemy Wam, czym jest siła hydrodynamiczna. Do zobaczenia.
Pozdrawiamy.